Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w piłkę nożną z Ukraińcami. Tak, dokładnie tak, będziemy grać z Ukraińcami i to nie takimi Ukraińcami, którzy, nie wiem, są w moim wieku, w wieku mojego brata, który ma 13 lat. Nie. To będą panowie, którzy będą mieć po 40 lat około. I zobaczycie, jak ten meczyk się potoczył ogólnie. Nagrywam to już po meczu, ale naprawdę było fajnie. Tak jak mówiłem, to tydzień temu, kiedy był draft w ciemno, część druga. No i takie filmy teraz powinny się pojawiać dosyć często, bo już się robi ładna pogoda, chociaż dzisiaj nagrywamy w takim lekkim deszczu, trochę ze słońcem. Ale pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, ponieważ do końca roku dobijamy 1000 subskrypcji, aby coś zarabiać i robić z tego jeszcze lepszy content, bo w wakacje naprawdę zapraszam was na mega content. Oraz dawajcie łapki w górę, jeśli filmy po prostu wam się podobają i możecie zostawić jakiś komentarz dla lepszego rozgłosu. A ja bez dalszego przedłużania zapraszam was do odcinka. Chodź, chodź, chodź! Aj. Dobrze. Ja. Kacpra, Kacpra! Cofać się.
W tej akcji zawiodłem ja, jak i moi obrońcy, ponieważ straciliśmy gola, naszego pierwszego gola na prawie pustą bramkę.
Nie kiwać się przy własnej bramce. Wybij to! A, Boże! Chodź! Chodź! Chodź do tyłu! Chodź, chodź! Na główkę!
Tutaj panowie z Ukrainy postanowili wręcz wziąć sobie nowego kolegę, iż stwierdzili, że jeśli dali nam dwóch młodych zawodników, którzy mieli może po 11-12 lat maksymalnie, to stwierdzili, iż nas jest więcej o dwóch, dlatego oni sobie biorą jeszcze jednego kolegę.
Jak 9 na 9? No to nieźle. Zostaliśmy oszukani.
Fajna ich logika, naprawdę.
Dobrze.
W tej akcji znów straciliśmy bramkę naszego drugiego gola, iż twierdzę, że tam powinien być jednak faul.
Brawo! A kur... Ej, no ale powiedz, że za mną idzie nadal. Ja...
Następnie po złej komunikacji obrońców tracimy trzeciego gola.
Dlaczego mi nikt nie powiedział, że on nadal idzie za mną?
Kur... Czekaj! Chodź, chodź! Aj. Dzięki.
Kurna cieszył, bo strzelił
Tutaj zacząłem mówić o sytuacji,
Ta, strzelił.
z 5 razy mniejszy
która miała
I jeszcze z
od niego.
miejsce przy drugim golu, gdzie
metra, co nie?
I wleciał mu w łeb.
jednak nasz bramkarz był faulowany.
Węgier.
Tutaj niestety tracimy czwartą bramkę, która okazała się dla mnie samobójem po niefortunnym wybiciu.
Bo zawsze jakiegoś samobuja muszę strzelić.
Po dynamicznej akcji przeprowadzonej z naszej bramki zacząłem mój rajd po boisku.
Uważaj!
Po mojej asyście za plecy obrońców zyskujemy bramkę na 4-1.
Jest! Brawo. Podaj mu, podaj mu! Aj! Będzie tytuł filmiku Polska kontra Ukraina.
Tutaj bronię nas przed stratą piątej bramki.
Tak. No ja wybiłem, no.
Ale niestety chwilę później tracimy bramkę na 5-1.
Ja pierdolę. Brawo! Uważaj. Chodź! O! O!
Po faulu i uderzeniu na mnie szybko i skutecznie wykonujemy rzut karny.
Było w kostkę. Brawo! Dobra, 6-2.
Po przejęciu szybko piłki i po przeprowadzonej dynamicznej akcji strzelamy bramkę na 6-3.
Dawaj na topina! Jest! 6-3. Nie! Nie! A nic mi nie może wejść dzisiaj.
Wejdź! Bramkarz, wejdź! Brawo! Wybijaj! Kacper, uważaj! Chodź! Nie daj mu, nie daj mu!
Niestety po błędzie obrońców tracimy bramkę na 7-3.
Ła!
Po szybkim wznowieniu piłki oraz dobrej asyście od kolegi z drużyny strzelam bramkę na 7-4.
Chodź środek! Yes! 7-4.
Niestety od razu po tym tracimy bramkę na 8-4.
Nie no. Co to jest za bramkarz? Chodź tutaj, Dawid. 8-4. Nie, nie wierzę, że to... No nie możemy grać tak ciasno. Nie graj ciasno. Brawo!
Po tym pięknym podaniu zyskujemy bramkę na 8-5.
Brawo! 8-5.
Po założeniu siaty obrońcy zyskujemy bramkę na 8-6.
Yes! Ale Sigma. 8-6. Biegnij, biegnij, biegnij! Nie! Uważaj. Nie no. O, sorry, sorry. Daj plecy. Despul. Bierz to, bierz to.
Niestety tak ładna akcja kończy się niepowodzeniem dla nas.
Nie wierzę, nie wierzę.
Tutaj po świetnie przeprowadzonej akcji strzelamy kolejną bramkę.
Brawo! 8-7. Siema.
Następnie panowie z Ukrainy, z którymi graliśmy ten wspaniały mecz, spruli się do nas o to i mieli problem, że właśnie stracili bardzo wiele bramek w tak małym momencie czasu i po prostu chcieli kogoś od nas wziąć i zaszantażowali tak jakby nas, że jeśli kogoś im nie damy, no to oni po prostu sobie idą i nie gramy z nimi.
Dobrze jest. No dobrze jest. No a teraz jest sprawiedliwie. Tamtą połowę była przewaga was, teraz nasza jest przewaga. To bramkarza wam możemy dać. Czekaj, bramkarza.
Dlatego Chciałem im kogoś dać, daliśmy im naszego bramkarza, a nasz kolega Deadpool, którego macie kanał w opisie oraz Discorda podanego, poświęcił się i poszedł na resztę meczu na bramkę, abym ja miał materiał do mojego filmu, z czego bardzo mu dziękuję.
To bramkarz! Baniak, Baniak. No i co z tego, że nie masz łapek? No nic ci się nie... Dobra. Obrona, obrona. Ty właśnie, oni mają małego, dobra. No, nie wierzę.
Po szybko rozprowadzonej akcji strzelamy bramkę na 8-8 i tym samym dajemy sobie zwycięstwo, ponieważ oni oddali nam walkowera.
Chodź środek. Jest! 8. Koniec? No to 8-8 było.
Czyli wygraliśmy, bo mówi ostatni gol wygrywa.
Brawo. Przegrywaliśmy 5-1, zremisowaliśmy 8-8. No wygraliśmy, tak, oczywiście. Oczywiście, że wygraliśmy.
Dominacja genetyczna.
Ponieważ oni się spłakali, dlatego wygraliśmy. Prawda? Ukraińcy walkowera oddali. Widzowie, ogólnie jesteśmy już po meczu i dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że każdy obejrzał do końca, ponieważ był to mega odcinek. Tak jak widzieliście, padło 16 bramek. Byłem faulowany w polu karnym i do tej pory ogólnie boli mnie kostka. I no, nie był to łatwy mecz, ale tak jak widzieliście, przegrywaliśmy na początku 5-1, cały wynik było 8-8 i tak naprawdę oni się poddali, bo musieli iść, więc powiedzmy, że my wygraliśmy. Po więcej takiego kontentu zapraszam w piątkowy odcinek za tydzień, będzie może jeszcze lepszy, ale prawie o takiej samej tematyce. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie, aby subskrybować kanał, a my widzimy się za tydzień o godzinie 15 w piątek. Elo!